Życzymy wszystkim studentom dobrych tych świąt, spędzenia ich w rodzinnym, ciepłym towarzystwie, a w tym nowym roku, aby spełniały się wszystkie zamierzenia studentów, aby zdobywali kolejne szczyty wiedzy i aby stawali się coraz lepszymi ludźmi i coraz lepszymi studentami.
Życzę sobie spełnienia marzeń, ale nie wszystkich od razu, żebym zawsze mogła mieć o czym marzyć. Spełnienia marzeń tych, które na ten rok sobie zaplanowałam, wymyślenia kolejnych marzeń i realizacji ich, dążenia do celu.
Sobie życzę to naj, żebym zdała sesję, bo to naj jest najważniejsze, zdrówka. Dużo miłości sobie życzę. Cze. No i wszystkie spełnienia marzeń.
Zdrowia, przede wszystkim zdrowia. To jest najważniejsze. I wytrwałości w dążeniu do celu.
Pieniędzy z nieba.
Ja sobie życzę przede wszystkim spotykania samych fantastycznych ludzi na swojej drodze, od których będę się mogła dużo nauczyć i którzy, myślę, że też e, będą mogli czerpać radość życia razem ze mną, tak jak ja czerpię.